Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie zgłosić źle wydany paragon lub niewydany paragon lub błędnie, nie wiem, wyznaczony, wybity, podpisany paragon za pomocą aplikacji e-Paragony. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej filmów z tej lub innej aplikacji lub innych aplikacji, zastrzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Początkowo, moi drodzy, oczywiście musimy uruchomić aplikację e-Paragony na naszym telefonie. Jak ją pobrać, pokazywałem już w poprzednim odcinku. No i w porządku. Gdy aplikację otworzymy, no to po prostu wybieramy opcję zgłoś nieprawidłowość w tym miejscu. No i teraz tak, jeśli dany sprzedawca niestety nie wydał nam paragonu, no to wybieramy aktualnie tą opcję, w tym przypadku brak paragonu, no i wybieramy opcję oczywiście dalej. Następnie, moi drodzy, podajemy datę tego wydarzenia, no i tutaj mamy dodatkowe informacje w przypadku, gdybyśmy chcieli, aby ten paragon widniał w naszych statystykach aplikacji, bo ta aplikacja ma możliwość również zapisywania naszych wydatków, więc jeśli chcielibyście, aby te informacje widniały jeszcze w statystykach, no to tutaj podajcie kwotę i notatkę odnośnie tego, jeśli nie, no to po prostu wybieracie datę i klikacie dalej. Teraz, moi drodzy, wybieracie sprzedawcę, który takiego paragonu Wam nie wydał, czyli klikacie dodaj sprzedawcę. No i teraz tak, tutaj musimy dodać nazwę sprzedawcy, więc niech będzie XYZ w tym przypadku, no bo to oczywiście jest bardziej materiał pokazowy, on nie ma na celu zgłaszania nikogokolwiek, tylko pokazać Wam, jak to mniej więcej wygląda. Następnie wybieracie adres dostawy sprzedawcy, także tutaj też wpisujemy adres sprzedawcy, ale to w tym przypadku, jak widzicie, no nie może być fejkowy, musi być prawdziwy, żeby ten adres można było wyszukać. Następnie, jeśli mamy możliwość i chcielibyśmy, to możemy podać również numer identyfikacji podatkowej, czyli NIP sprzedawcy. Gdy to wszystko zrobimy, to klikamy dalej. Ja już tego nie będę klikał oczywiście, bo nie uzupełniłem tego formularza i ten wniosek raczej zostałby, no nie wiem, trafiłby raczej do jakiegoś kosza i to nie miałoby raczej prawa sensu. No i generalnie to tyle, jeśli chodzi o ten krótki materiał, także jeśli film uda Ci przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, życzę miłego dnia, trzymaj.